Kia XCeed. Powiecie, po co kolejny materiał z Kią? Przecież to tylko Kia i o Kii nie warto e, wspominać, bo jest dużo lepszych samochodów na naszym rynku. E, nie zgodzę się z Wami. E, Kia od lat udowadnia, że potrafi e, z każdą kolejną generacją robić coraz lepsze samochody. Efekt? Obecna generacja Kia Ceed oferowana w czterech wersjach. Mamy zwykłego hatchbacka, praktyczne rodzinne kombi, usportowione kombi, czyli ProCeeda. No i mamy teraz nowość, ostatni w gamie Ceeda model, czyli wersja XCeed, nieco uterenowiony kompakt, który jednak różni się nieco bardziej niż wiele konkurencyjnych modeli, które też pojawiają się w salonach wielu konkurentów. I w nich jedynym off-roadowym akcentem na dobrą sprawę są plastikowe nakładki. Tutaj też plastikowe nakładki mamy, ale Kia podeszła do tworzenia wersji uterenowionej nieco inaczej. Mamy zupełnie inny przedni pas, zupełnie inną stylizację przedniej części nadwozia. Mamy znacząco podniesiony prześwit, coś koło czterech albo czterech i pół centymetra w standardo-, w porównaniu do zwykłej Kia Ceed, czyli całkiem spora różnica. Mamy zupełnie inną, e, tyl-, zupełnie inną tylną część nadwozia. Samochód jest nieco dłuższy, nieco szerszy. Oczywiście to wszystko są zabiegi związane między innymi z nakładkami, z innym, e, przednim pasem czy innym tylnym zderzakiem, ale proporcje, e, nie zostały popsute, wręcz przeciwnie. Według mnie, e, to jest najładniejsza wersja Kia Ceed, e, jaką możemy obecnie kupić. Właśnie tak jest. E, w tym kolorze samochód wygląda obłędnie, bo Kia przekonuje nas do swoich modeli nie tylko wyglądem, bo przyznacie sami, że zarówno miejskie Picanto, e, Kia Rio, Stonic, e, Ceed wspomniany już wcześniej, e, Sportage czy Sorento, każdy z tych modeli został naprawdę bardzo fajnie zaprojektowany stylistycznie. I już samym wyglądem te samochody zachęcają do tego, żeby sprawdzić, co ta Kia tak naprawdę jest warta. Musi być warta całkiem sporo, bo każdy z tych modeli jest oferowany na naszym rynku z siedmioletnią gwarancją. Co prawda są tam pewne ograniczenia w tej gwarancji, ale siedem lat gwarancji to naprawdę coś, obok czego nie można przejść obojętnie. Przyjrzyjmy się zatem nieco dokładniej Kia XCeed, bo nie każdy chce mieć dużego, wysokiego S U V-a. Nie wszyscy też chcą jeździć, e, kompaktowym hatchbackiem. To jest takie auto, które jest pomiędzy Kią, e, Ceed a Sportage'em.
w ofercie Kii. I jeśli ktoś nie lubi S U V-ów, a nie chciałby też jeździć kompaktowym hatchbackiem, to jest właśnie propozycja dla niego. Sami przyznacie, że Kia XCeed wygląda naprawdę zacnie. Według mnie jest to jedna z ładniejszych wersji nadwoziowych Ceeda, o ile nie najładniejsza. Dobrze, jest to najładniejsza wersja nadwoziowa Ceeda. Zwłaszcza że tych genów S U V-a tutaj specjalnie nie widać, bo nawet jeśli przyjrzymy się tak z tej perspektywy, to okaże się, że te cztery centymetry czy cztery i pół centymetra prześwitu więcej jakoś specjalnie nie zaburzyły linii nadwozia. Wręcz przeciwnie, to nadwozie wygląda cały czas bardzo spójnie. Przednia część nadwozia, boczna linia nadwozia, to wszystko zostało zrobione tak, żeby trafiło w gusta naprawdę wielu klientów. Tak samo jak spojrzymy na tylną część nadwozia, to okaże się, że mamy do czynienia z zupełnie innym samochodem niż standardowa Kia Ceed, ale to naprawdę wygląda bardzo dobrze. Tutaj w, w bagażniku wiele się zmieniło przez to, że mamy nieco inaczej zaprojektowaną tylną część nadwozia. Pojemność bagażnika w kompakcie, przypomnijmy o tym, że to jest auto kompaktowe, bazowa to ponad czterysta litrów, dokładnie około czterystu dwudziestu sześciu litrów, więc naprawdę robi to całkiem spore wrażenie nawet na mnie, bo bagażnik jest po prostu dużo większy niż w wielu konkurencyjnych autach kompaktowych. Miejsce na tylnej kanapie? No tutaj specjalnych różnic nie ma. Eee, nie powiedziałbym, że jest ciasno. Jest typowo dla auta kompaktowego. Eee, w przypadku naszego egzemplarza mamy efektowną e, tapicerkę z bardzo fajnymi e, przeszyciami e, żółtymi w kolorze nadwozia. No, ilość miejsca z tyłu, cóż, usiadłem za sobą, czyli za osobą o wzroście stu siedemdziesięciu centymetrów i nie mam ani problemu z miejscem na nogi, nie mam problemu z miejscem na głowę, pomimo tego, że ta linia dachu e, trochę jednak ku tyłowi opada, to mieści się nawet mój pompon, więc nie jest źle, a nawet jest bardzo dobrze. Zwłaszcza że ważne jest to nie tylko ile mamy miejsca, ale jak się siedzi w tych fotelach. E, I fajnie się w tych fotelach siedzi, bo one są bardzo przyjemnie wyprofilowane, a też kąt pochylenia oparcia jest odpowiedni, taki jak lubię. Deska rozdzielcza, no tutaj trochę zmian w porównaniu ze zwykłym Ceedem zaszło, ale nie są to zbyt wielkie zmiany. Po pierwsze w Kii XCeed mamy już oferowany, oferowane wirtualne zegary, więc przy wyłączonym zapłonie nie widzimy nic, ale mamy również nowy system multimedialny, który jeszcze w innych wersjach Kii Ceed nie jest oferowany. Kia XCeed jest pierwszym z gamy, pierwszym modelem z gamy Ceeda, w którym właśnie znalazł się najnowszy system multimedialny Kii.
który już Wam pokazywałem w przypadku Hyundai'a Ioniqa. Jest to taka rzecz, za którą można polubić ten samochód. Za chwilkę przyjrzymy mu się z bliska. Tymczasem przyjrzyjmy się jeszcze desce rozdzielczej, która jest po prostu dobrze zrobiona, intuicyjna w obsłudze. Jak to wygląda z bliska? Cóż, miałem okazję jeździć Kią XCeed w wersji nieco mniej e, wyposażonej, z, bez takich wodotrysków jak wirtualne zegary. I powiem Wam tak, o ile te wirtualne zegary specjalnie mi nie przeszkadzają, bo całkiem ładnie je zaprojektowano, to wolę wersję ze standardowymi zegarami. Nie wiem dlaczego, ale jednak tak. Tutaj jest w porządku wszystko zrobione, nie ma się do czego przyczepić. Ale jednak jeśli kupowałem sobie taki samochód, to zdecydowanie bez tego dodatku. Jednak mamy jeszcze w Kii XCeed coś takiego jak nowy system multimedialny, który jest naprawdę genialny. Pokazywałem Wam już go przy okazji Hyundai Ioniqa. No tutaj mamy dokładnie to samo, tylko bez danych związanych z obsługą baterii systemów ele- napędu elektrycznego, ale mamy bardzo fajny system multimedialny U V O Connect, który może być podłączony do internetu. W przyszłości, czyli od przyszłego roku, będzie można skorzystać najprawdopodobniej z karty eSIM. Obecnie możemy sobie udostępnić połączenie internetowe z telefonu na przykład i wtedy mamy nie tylko dostęp do, <laughs> do informacji pogodowych, które są bardzo fajne i bardzo przyjemnie patrzy się na e, tą grafikę na ekranie komputera pokładowego, ale to co równie ważne, to mamy jeszcze nawigację, która informuje nas na bieżąco o utrudnieniach w trasie, co możemy w takiej sprawdzi-, w takiej Kii live sprawdzić. Mamy informacje o ruchu drogowym, mamy informacje o parkingach, stacje benzynowe, punkty zainteresowania oraz pogodę. Więc ten system multimedialny jest naprawdę czymś, za co warto w przypadku Kii XCeed dopłacić. A poza tym wszystko w tym samochodzie, pomimo tego, że z zewnątrz jest taki szałowy i naprawdę fajnie wyglądający, jest standardowe. Standardowy jest panel klimatyzacji, który jest bardzo prosty w obsłudze. Tutaj nie ma się nad czym rozwodzić. Dwa pokrętła do sterowania wysokością temperatury, no i przyciski funkcyjne do obsługi poszczególnych funkcji systemu klimatyzacji. Poniżej mamy podgrzewanie foteli, kierownicy, przedniej szyby. No i tutaj mamy jeszcze jedno gniazdo dwunastowoltowe, dwa gniazda U S B, z czego jedno służy do bezpośredniego podłączenia telefonu do systemu multimedialnego. Wtedy możemy korzystać z CarPlaya oraz Android Auto. No i mamy jeszcze jedno gniazdo U S B do ładowania.
Kilka przycisków zlokalizowanych tuż obok dźwigni zmiany biegów. Możemy sobie włączyć tryb sport, wyłączyć start-stop, włączyć czy wyłączyć czujniki parkowania oraz zaparkować samochód, ewentualnie wyjechać samochodem z miejsca parkingowego. Czas zatem przejechać się Kią XCeed, bo to jak Kia XCeed jeździ, robi naprawdę różnicę w porównaniu ze standardową Kią Ceed. Samochód jeździ zupełnie inaczej. Jeździ zupełnie inaczej, dlatego że ma inaczej skonfigurowane zawieszenie. Co to znaczy? No, po pierwsze mamy większy prześwit, ale to nie tylko to, bo jeszcze dodatkowo w zawieszeniu zastosowano tak zwane hydrauliczne odbojniki, dzięki którym jazda Kią Ceed, a właściwie Kią XCeed jest nieco bardziej komfortowa. Jest nieco bardziej komfortowa, zauważymy to podczas przejeżdżania właśnie po takich betonowych płytach, czy też podczas przejeżdżania przez jakieś inne poprzeczne nierówności. Bardzo przyjemnie tym samochodem przejeżdża się przez tak zwanych leżących policjantów. Jest po prostu bardziej komfortowo niż w zwykłym Ceedzie, co można polubić. Sama pozycja za kierownicą, to co widzimy siedząc w samochodzie, też sprawia, że można polubić ten samochód za to, jak się w nim czujemy. Bardzo przyjemne fotele. Co ciekawe, dużo przyjemniejsze niż na, tak, na przykład w Kii ProCeed. Tak. Bardzo przyjemne, sprężyste, wygodne, dobrze trzymające nas w zakrętach po całości, od samej, od samego dołu pleców do samej e, góry. E, bardzo fajna widoczność zarówno do przodu, jak i do tyłu, ten, pomimo tego, że ta e, tylna część nadwozia nieco opada i ta szyba zdawałoby się zbyt wielka z tyłu nie jest, to całkiem fajnie w niej wszystko e, widać. No to wszystko sprawia, że jazda Kią XCeed naprawdę może stwarzać frajdę, dawać frajdę z jazdy. E, przyzwyczaiłem się już do tych e, wirtualnych, nazwijmy to, e, zegarów, po prostu do wyświetlacza L C D e, z zegarami. No trudno, są. Okej. Nie przeszkadzają, wybrałbym zwykłe. Genialny system multimedialny, fajna pozycja za kierownicą, bardzo przyzwoicie wyciszone wnętrze. To wszystko sprawia, że Kią XCeed naprawdę jeździ się bardzo miło, sympatycznie, komfortowo. E, według mnie jest to jedna z ciekawszych propozycji e, dla osób poszukujących właśnie takie przyjemne przejechanie przez e, garba. Nie jest oczywiste, ten samochód tak płynnie na niego wjeżdża, płynnie zjeżdża, nie ma żadnego dobicia, nie ma żadnego odbicia, jest naprawdę ekstra. Więc naprawdę jest w porządku. Sam jestem lekko zaskoczony, że można zrobić cztery, dobrze trzy, bo kombi i hatchback specjalnie aż tak od siebie się nie różni. Trzy wersje tego samego auta, z których każda jest zupełnie inna, każda trafi w gusta zupełnie innych osób. Ceed Kombi i Ceed Hatchback, no dla kogoś, kto szuka po prostu praktycznego, bezawaryjnego auta kompaktowego. ProCeed, no auto dla tych, którzy szukają czegoś, co ma dostarczyć nam nieco więcej frajdy z jazdy, dać nam tą radość obcowania ze sportowym samochodem. XCeed, coś pomiędzy S U V-em a kompaktem, co sprawia, że otrzymujemy samochód niemal uniwersalny. Co to znaczy? No, nie mamy napędu na cztery koła, nie mamy nawet e, mechanizm, e, blokady mechanizmu różnicowego, czy nawet jakiegoś, jakiejś pseudo-szpery elektronicznej, ale mamy nieco większy prześwit, więc e, drogach, bo na drogach gruntowych możemy czuć się nieco pewniej, możemy e, wjechać taką, na taką drogę gruntową nieco dalej niż na przykład ProCeedem czy zwykłym Ceedem. No, mamy jednak sporo większy prześwit. E, Pozycja za kierownicą, to jak to wszystko zostało zrobione, sprawia, że czuję się tak, jakbym jechał zwykłym, dobrze, to już staje się nudne niestety, bo trzeba cały czas przekonywać wiele osób do tego, że Kia to już nie jest ta Kia, którą kojarzymy z początku lat dziewięćdziesiątych z Kią Szumą czy Kią Pride. Jeździ trąbi Pride Kombi. Ja pamiętam taką reklamę. Bo te samochody, które Kia obecnie oferuje, w niczym nie odstają od tego, co oferują dużo bardziej uznani na naszym rynku producenci z Niemiec na przykład. I ja sam cały czas jestem w szoku, jak wsiadam do Kii, czy też do Hyundai'a, nie ma to najmniejszego znaczenia, Kia, Hyundai, jeden koncern, że te marki pokazały, że w ciągu kilkunastu lat Tak sprytnie nadrobiły zaległości, tak sprytnie, tak sprytnie, tak szybko nadrobiły zaległości jakościowe, mechaniczne w porównaniu z europejskimi markami, które są obecne na rynku od przed wojny albo od wojny. Różnie z tym bywa. No ale od markami, od, nadrobiły różnice w porównaniu z markami, które są obecne na naszym rynku od wielu lat, nie tylko na naszym rynku. Obecnie produkują samochody, które w niczym, w niczym od nich nie odstają, a wręcz przeciwnie. To są te marki, które cały czas muszą pracować na to, żeby ich wizerunek był jak najlepszy. Efekt tego jest taki, że nie mogą wypuszczać niedopracowanych produktów z jednego prostego powodu. Kia, Hyundai e, cały czas budują swoją markę, e, cały czas budują swój wizerunek samochodów, które są pewne, solidne, e, bezpieczne. Efekt tego jest taki, że nie stać ich na to, żeby mieć jakiekolwiek wpadki. Zużycie paliwa? No cóż, jeden przecinek sześć T G D I, ponad dwieście koni. E, mój wynik osiem litrów na sto kilometrów. Nie jest to jakoś specjalnie dużo, nie jest to też mało. Z drugiej strony, według mnie ósemka w samochodzie, który ma dwieście koni, a nawet nieco ponad dwieście koni e, średniego zużycia, to całkiem przyzwoity wynik. No właśnie. Więc tak, jeśli szukacie samochodu, który wygląda inaczej niż inne samochody, jest ładny, bardzo ładny, ma praktyczne, przestronne wnętrze, które jest bardzo dobrze wykończone i nie chcecie jeździć samochodem niemieckiej marki, albo francuskiej, albo włoskiej, no nie wiem, wybierzcie sobie, to taka Kia XCeed, coś pomiędzy S U V-em a kompaktem, będzie naprawdę bardzo fajną propozycją.